Witam. Chciałem powiedzieć o takim, jak to się mówi, wynalazku, który kiedyś stworzyłem tak naprawdę dla siebie. Tu, jak widać po plikach, było to przygotowane dla A V T, ale publikacja tego się nie pojawiła. Było to tak dawno, że nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego, ale A V T było znane z tego, że zamawiało artykuły, a jak się zrobiło, to nie były publikowane. Zacznę od tego, jakie to miało zastosowanie. Otóż mogliśmy podłączyć komputer z wyjściem równoległym, czyli L P T, ogólnie równoległym, to mógł być P C, Amiga, Macintosh, do mojego wynalazku, a do niego podłączyć drukarkę z portem R S dwa trzy dwa C. Wielu powie, że łatwiej przecież byłoby przekierować drukowanie na port R S dwa trzy dwa C, czyli szeregowy, ale czasem było to problematyczne. Gdy tego R S A używaliśmy na przykład do programatora, więc ciągłe tachlowanie kablami było denerwujące. Inna opcja to wykorzystanie do przedłużenia naszego portu równoległego. Tu jeszcze oczywiście by doszedł przełącznik pewnie drukarek, bo załóżmy, że drukarka gdzieś stoi daleko od naszego komputera przy innym. Wtedy, bo tu mówimy o latach jeszcze przed dwutysięcznym rokiem, sieci były dosyć słabo rozwinięte, to była kosztowna rzecz. Drukarki sieciowe to powiedzmy nie istniały, były huby, które obsługiwały nawet kilka drukarek, ale to była rzecz stosunkowo droga. Prędzej tu moglibyśmy się spodziewać właśnie przełącznika drukarek, no i jak komputery były blisko siebie, wszystko fajnie, ale jak ten stał w innym pomieszczeniu, to się zaczynały schody, bo kabel równoległy ma swoją skończoną długość. Nie damy go na trzydzieści metrów, a R S A dwa trzy dwa można było na większe odległości używać. Więc komputer, nasz konwerter, kabel, nasz drugi konwerter, tu taka przejściówka, która po obu stronach ma gniazda D B dwadzieścia pięć, aby podłączyć drukarkę czy przełącznik drukarek.
Inne rozwiązanie. Powiedzmy, że mamy dwie drukarki, a jednego L P T. Więc wtedy możemy do portu szeregowego podpiąć nasz wynalazek. Tu też musimy wesprzeć się przejściówką i podłączamy drugą drukarkę po porcie równoległym, czyli Centronix. Ostatnia taka opcja, podłączenie popularnego wtedy komputerka A V T dwadzieścia dwa pięćdziesiąt do drukarki z portem równoległym w celu na przykład drukowania listingów albo jakichś innych zastosowań. Bo ten komputerek miał w ogóle wyjścia równoległego, no przynajmniej w sensie rozumienia L P T do drukarki. Ja osobiście tego używałem w konfiguracji odpowiadającej takiej, tej pierwszej, do wydruków konfiguracji i billingów w centrach telefonicznych u klientów. One miały zwykle wyjście równoległe, do którego można było podłączyć drukarkę. Ale jak woziłem ze sobą drukarkę, która głównie służyła do, do konfiguracji, do jej obejrzenia, no to trochę niewygodnie było dużą drukarkę z portem równoległym wozić. A kupiłem tanio wychodzące z użytku w zakładach energetycznych, stosowane przez inkasentów drukarkę Mewka. Następczynią Mewki była Kawka, to praktycznie było to samo, przynajmniej z punktu widzenia oprogramowania czy komunikacji. Jak widać, teraz osiągają one kosmiczne ceny, jak wszystko, co jest retro. Ja ją kiedyś kupiłem na, za naprawdę śmieszne pieniądze, to generalnie szło na złom. I miałem wtedy mały interfejs, bo tu było w pudełku w obudowie K M trzydzieści pięć, małą drukarkę. Jak sobie tam obejrzycie specyfikację, ona naprawdę była nieduża. No dwa zasilacze, jeden do drukarki, drugi do interfejsu. A nie, w wypadku Central Slican zasilanie brałem z centrali. To był dokładnie ten sam pin, który używany w Amidze, do dziś pamiętam pin czternaście. I na nim było zasilanie pięć woltów, więc w wypadku Central nie potrzebowałem tu dodatkowego zasilacza, żeby to działało.
No i ten wynalazek służył mi, na, mi naprawdę długo. Później miałem laptopa na dwa osiem sześć, niezła walizka, trochę to ważyło, ale niewielu klientów miało interfejsy do komputera, czyli nie mogłem tego laptopa bezpośrednio do komputera wpiąć. Wielu klientów tego nie miało, więc korzystałem z mojej przejściówki i tu sobie podłączałem laptopa z uruchomionym programem terminala. Może zerkniemy na schemat. Jak widać, nie ma tu nic nadzwyczajnego. Mamy Centronix, mamy R S dwa trzy dwa C, konwerter na maksie, układ no, negowania resetu na tranzystorze, no bo szkoda tu było dawać scalaka głównie ze względu na miejsce, i sygnał reset z L P T resetował po prostu mi mikrokontroler. No tu mamy zasilacz, jak widać można było zasilić z napięcia niestabilizowanego rzędu osiem piętnaście woltów lub z pięciu woltów. Tu powinno, o, jest połączenie z pinu czternastego, gdzie no, zakładając tutaj dwie zworki można było z niego korzystać. Oczywiście wtedy wykluczało się wykorzystanie tego złącza, no ale bądź co bądź tego nie używał amator, tylko ktoś, kto się znał na tym, czyli ja sam skonstruowałem. Mieliśmy zworki, które ustalały kierunek transmisji, czyli po której stronie jest, że tak powiem, drukarka, albo w cudzysłowie mogliśmy połączyć dwa komputery sobie przez, no, to raczej nie, nie byłby taki duży sens L P T-ami połączyć dwie drukarki, znaczy dwa komputery. W tym czasie Norton Commander taką opcję posiadał, ale no możliwości było parę. Wybrałem sobie dwie takie prędkości transmisji. To wynikało po prostu że z tego, że to był mały, w małej obudowie mikrokontroler, więc nie miałem zbyt wielu pinów, aby tu sobie dać więcej opcji. A mewka zdaje się pracowała na tych dwóch. Może było tam więcej tych prędkości, nie pamiętam, trzeba by instrukcję zerknąć. Trzeba mieć na uwadze, że to był rok mniej więcej dziewięćdziesiąty piąty, siódmy, Więc minęło sporo czasu. Kto chce ze wspierających, może otrzymać program. Wystarczy do mnie napisać. Jak widać, korzystałem z emulatora, który kiedyś Wam przybliżałem, A V T czterysta dziewięćdziesiąt osiem w czasie pisania softu. Chociaż ten emulator to takie trochę nadwyrost słowo. I deklaracje pinów i sam program, inicjalizacja, tu obsługa, jak widać w przerwaniu transmisji do U A R T a, tu w drugą stronę. Także mamy przerwania na zawsze odbiorcze, tu jakieś funkcje testowe, jak sobie to uruchamiałem, żeby sprawdzić, czy sprzęt działa, żeby nie szukać błędów w programie, jak błąd byłby w sprzęcie. Jakiś komentarz. Wtedy o dokumentację było ciężko. O, macie rok, w którym to miało być publikowane, czyli artykuł był gotowy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Posługiwał się tu, te druka-, ta drukarka mewka działała na kodach Escape, ale generalnie tych kodów nie generowało na pewno Slican. On walił zwykłym tekstem, czyli zwykłe ASCII, bez tych specyficznych tam typu pogrubienia czy coś. Także program, jak widzicie, bardzo prosty. Tu podejrzewam, że znajdziemy kod wynikowy. Hmm, dziwne, bo owego kodu wynikowego nie widzę. Oto naklejka na, na ten interfejs. Nie zobaczycie jej, bo to jest robione programem dla Amigi, więc kupę roboty, żeby to y, zrobić. No niestety nie widzę tu kodów wynikowych. Nie wiem dlaczego. Jak robiłem dla A V T, to zwykle kody wynikowe były. Głównie na nich się tam polegało.
No, artykuł w sumie można by nawet poczytać, bo jest w kodach ASCII. Zaraz go spróbuję odczytać. No, artykuł udało się odczytać. Będzie problem z polskimi znakami, bo to będzie w amiga kropka p l i prawdopodobnie, bo tu widziałem takie A P L, o, artykuł A P L, to jest prawdopodobnie y, praktycznie to samo, tylko zapisane nie czyste ASCII, tylko plik w formacie Amigi. Krótki opis, jak widać, wtedy jeszcze nie miałem skrzynki w E P, a może miałem, a dopiero to był, to był początek, gdy miałem tą skrzynkę. Artykuł mógł powstać już dużo wcześniej, jeszcze w dziewięćdziesiątym ósmym. No, za dawno, abym to pamiętał, ale jak widać pracowałem wtedy jeszcze w T P S A. To już końcówka mojej pracy, bo w dwa tysiące pierwszym pod koniec zrezygnowałem z pracy w T P S ie na rzecz Z P R S A. No i co tutaj mówić, to wszystko. Jak się film podoba, łapka w górę. Wspierający, jeśli chcą materiały otrzymać, typu właściwie wszystko, co tu mam, spakuję i, i to mogę udostępnić bez żadnych dodatkowych opłat. Nie wspierającym, no muszą mnie jakoś tam tą wirtualną kawą pocieszyć. Informacje będą w opisie filmu. Z góry dziękuję za łapki w górę, udostępnianie, wsparcie. Do usłyszenia.